Pierwszego roku o godzinie dwudziestej pierwszej dwadzieścia. Walczyłeś silnie do ostatnich chwil, nie poddawałeś się, ponieważ chciałeś żyć i cieszyć się życiem, ale wola Boża była inna i Bóg potrzebował Ciebie mieć u siebie w niebie. Musiałeś zakończyć życie ziemskie tu na ziemi i cieszysz się teraz w niebie życiem wiecznym, które nigdy się nie skończy i będziesz tam żył wiecznie ze wszystkimi świętymi, oglądając Boga twarzą w twarz. Tam teraz, gdzie jesteś, jest dla Ciebie lepiej. Bóg przygotował mieszkanie wieczne, gdzie nie ma cierpienia, bólu i wszelkich trudności życia dnia codziennego, tylko wieczna radość. Dołączyłeś do zmarłej żony, rodzeństwa, które odeszło wcześniej, i do zmarłego syna Wojciecha. Przed Tobą jest teraz początek lepszego życia wiecznego w niebie, a tu na ziemi było życie chwilowe tylko, które przeminęło. Kiedyś wszyscy tam dołączymy i spotkamy się z Tobą w niebie, każdy według swojej kolejności, jaką przygotował Bóg dla każdego z nas. Nikt z nas tu zgromadzonych nie zna dnia ani godziny, kiedy Jezus nas wezwie do siebie, ale jedno jest pewne, że nikogo to nie ominie i kiedyś wszyscy tam po drugiej stronie się spotkamy. Byłeś bardzo pracowity, w wieku czternastu lat zająłeś się gospodarstwem rolnym, które przejąłeś po swoim tacie. Życie ciebie nie rozpieszczało, od najmłodszych lat bardzo ciężko pracowałeś. Można powiedzieć, że chodziłeś do ostatnich chwil, póki dałeś radę. Nie potrafiłeś usiąść w miejscu, odpocząć, poleżeć, spać, chociaż tyle razy każdy z nas mówił: usiądź, odpocznij sobie, nie chodź i się nie przemęczaj. Tak byłeś nauczony i nie wyobrażałeś sobie, aby było inaczej. Póki dałeś radę i miałeś siłę, to pracowałeś do ostatnich chwil i nie rozglądałeś się, czy ktoś tobie pomoże, tylko szedłeś do swoich obowiązków. Pracowałeś również w P K S-ie, a po pracy dalej zajmowałeś się gospodarstwem rolnym. Żadnej pracy się nie bałeś, zawsze można było na ciebie liczyć. Miałeś dużo swojej pracy przy gospodarstwie, ale zawsze znalazłeś czas i chętnie jeździłeś do swojej córki Bożeny do Wólki pomóc kopać ziemniaki. Twoja córka Bożena z mężem Kazimierzem zawsze mogli na ciebie liczyć. Byłeś wspaniałym mężem, tatą, teściem, dziadkiem, pradziadkiem, kolegą, przyjacielem, sąsiadem.
Wychowałeś wraz z żoną Janiną siedmioro swoich dzieci. Starałeś się wraz z żoną, aby niczego waszym dzieciom nie zabrakło. Wykształciłeś dzieci, posyłając do szkół i dbając o ich przyszłość. Uczyliście dzieci pracy od najmłodszych lat i przekazaliście waszym dzieciom wartości, które są dla nich bardzo ważne w życiu i na pewno tego nie zapomną. Byłeś bardzo wierzący i tak też wychowałeś dzieci na porządnych, religijnych, wierzących. Potrafiłeś pokonać dużo kilometrów i nie patrząc na warunki atmosferyczne, czy jest wiatr i śnieg, tylko szedłeś do kościoła się modlić, by być bliżej Boga. Twoje dzieci na pewno są Tobie bardzo wdzięczne i nigdy Tobie tego nie zapomną, ile dobrego dla nich zrobiłeś, jak miałeś spracowane ręce od ciężkiej pracy. Straciłeś żonę wcześnie, która zmarła w bardzo młodym wieku, nagle w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Mieszkałeś w domu z córką Anią do ostatnich chwil. Pochowałeś również syna Wojciecha, który zmarł nagle i niespodziewanie w dwa tysiące dziewiątym roku. Doświadczyłeś w życiu różnych przykrości i trudnych sytuacji, z którymi musiałeś się zmierzyć i żyć dalej. Śmierć żony i syna jest niewyobrażalną tragedią. Straciłeś bardzo bliskie osoby w swoim życiu, ale wiedziałeś, że musisz żyć dalej, bo masz dla kogo. Miałeś jeszcze sześcioro dzieci, wnuczki, wnuków, prawnuczki oraz prawnuków. Zapamiętamy Ciebie wszyscy uśmiechniętego, zawsze z poczuciem humoru. Potrafiłeś żartować, czerpać z życia radość i dzielić się nią z innymi. Mogłeś rozbawić żartami każdego i wiedziałeś, co masz kiedy powiedzieć. Byłeś kochany dziadku, pozytywnie do wszystkiego i wszystkich nastawiony. Pomagałeś bezinteresownie innym, jeżeli potrzebowali pomocy, to jej nie odmówiłeś. Nie miałeś wrogów i nie lubiłeś się kłócić z innymi, wolałeś żyć w zgodzie i namawiać innych do zgody. Jeżeli ktoś się kłócił, to chciałeś, żeby się pogodził. Mało jest takich ludzi dobrych jak ty. Byłeś wspaniałym człowiekiem, każdy, kto ciebie zna, wie, jaki byłeś i ma o tobie dobre zdanie. Chętnie również ludzie dla ciebie lubili pomagać. Też tobie pomagał nawet świętej pamięci ksiądz Makowski. Pomagał dla ciebie przy zbiorach plonów z pola. Zawsze mogłeś liczyć również na wnuka Łukasza, który bardzo często ciebie odwiedzał i tobie pomagał. Liczyłeś również na wszystkich swoich dzieci. Wnuk Łukasz przyjeżdżał często do ciebie, jeżeli tego potrzebowałeś. Jeżeli była potrzeba, żeby gdzieś ciebie zawieźć, chętnie woził i nie robił nigdy problemów.
Pomagał dla ciebie, jak tylko potrafił, tak samo twoje dzieci tobie pomagały, jak tylko potrafiły i były w stanie. Twoje wnuczki, wnuki, prawnuczki, prawnuki. Pamiętamy, kochany dziadku, jak byłeś na naszym ślubie, na ślubie swoich wnuczek, które wychodziły za mąż i w tak ważnym dniu byłeś razem z nami i cieszyłeś się naszym szczęściem. Również przyjeżdżałeś do nas na nasze osiemnaste urodziny, aby świętować z nami i cieszyć się naszym szczęściem wraz z nami. W tych ważnych wydarzeniach byłeś przy nas. Nigdy tego nie zapomnimy, dziadku, ile dobrego dla nas zrobiłeś. Dziękujemy bardzo za te lata, które mogliśmy spędzić razem z Tobą. Na zawsze zostaną w naszym sercu i w pamięci. Zapamiętaliśmy Cię, dziadku, jako osobę wyrozumiałą, rodzinną, wierzącą, tolerancyjną, bardzo gościnną. Nigdy niczego nie żałowałeś i wszystko, co miałeś, to dawałeś. Potrafiłeś wszystkim poczęstować, co było w domu, zastawić stół pełny jedzenia. Pamiętam, jak do ciebie się przyjeżdżało, to od razu zapraszałeś do stołu, aby siadać i wszystkim poczęstowałeś, co miałeś pod ręką. Da- dawałeś dla nas pyszne ciasto. Zapamiętaliśmy Twoją gościnę na zawsze. Jednym słowem mówiąc, człowiek o bardzo dobrym sercu, który niczego złego nie zrobił. Jeżeli ktoś zmarł, to zawsze starałeś się być na pogrzebie. Nawet pomimo podeszłego wieku i schorowania jeździłeś, aby uczestniczyć w ostatniej drodze pożegnania osoby zmarłej. Miałeś dwójkę rodzeństwa, brata i siostrę. Byłeś najstarszy z rodzeństwa i też jako ostatni odszedłeś do wieczności, pozostawiając po sobie smutek, żal, rozpacz, że musimy się rozstać i tu na ziemi już się nie zobaczymy. Dopiero tam w niebie kiedyś usłyszymy Twój głos i się spotkamy z Tobą. Zostawiłeś rodzinę, znajomych, przyjaciół, sąsiadów, którzy nigdy o Tobie nie zapomną i na zawsze zostaniesz w naszym sercu i pamięci. Jeżeli kiedyś coś źle zrobiliśmy albo powiedzieliśmy, to bardzo Cię przepraszamy. Nie miej nam tego za złe i wybacz nam. Tak samo, jeżeli kiedyś coś źle zrobił świętej pamięci Paweł Panas, to mu wybaczcie i zapomnijcie o tym, a pamiętajcie o tym, co było dobre. Prośmy Boga o zbawienie dla świętej pamięci Pawła, aby Bóg za dobre uczynki wynagrodził mu i cieszył się życiem wiecznym, oglądając Boga twarzą w twarz w niebie.